Wyobraź sobie tę scenę. Mężczyzna siedzi samotnie w samochodzie. Jego ręce są spokojne, nie trzęsą się, nie zaciskają nerwowo na kierownicy. Jest absolutnie opanowany. W lusterku widzi swoją przyszłą ofiarę. Kobietę, która właśnie wysiada z autobusu. W jego głowie nie ma krzyków, nie ma wątpliwości. W jego świecie to tylko pionek na szachownicy. Wysiada z samochodu. Podchodzi do niej pewnym krokiem. Uśmiecha się. Mówi coś miłym, ciepłym tonem. Ona nawet nie przeczuwa zagrożenia. No bo jak? Przecież człowiek, który stoi przed nią, wydaje się zwyczajny, wręcz sympatyczny. A jednak w jego oczach nie ma nic. Pustka. Po kilku godzinach jej ciało będzie już bez życia. On natomiast wróci do swojego domu, zje kolację, obejrzy telewizję i będzie czekał na kolejną okazję. Co czuje morderca w trakcie mordu? Większość ludzi, nawet jeśli dopuści się aktu przemocy, odczuwa strach, panikę lub wyrzuty sumienia. Ale dla psychopaty to moment całkowitej kontroli. Morderstwo nie budzi w nim żadnych emocji. Nie drży mu ręka, nie bije szybciej serce. Badania skanów mózgu psychopatów wykazały, że u osób z silnymi cechami psychopatycznymi aktywność w ciele migdałowatym, czyli obszarze odpowiedzialnym za strach i empatię, jest znacznie obniżona. Co może czuć morderca psychopata? Poczucie władzy, jeśli czerpie przyjemność z kontrolowania ofiary. Euforię, jeśli mordowanie sprawia mu satysfakcję. Lub nic. Morderstwo jest dla niego jak każdy inny mechaniczny akt. Ale nie każdy seryjny morderca to psychopata. Niektórzy czują coś zupełnie innego, czasem nawet poczucie winy. Jak myśli morderca? Porównajmy procesy myślowe psychopatów i niepsychopatów. Psychopaci to precyzja i brak emocji. Ted Bundy wybierał ofiary tak, jak snajper wybiera swój cel. Oceniał ich wzrost, siłę, sposób chodzenia. Israel Keyes, płatny zabójca, zakopywał w różnych stanach USA swoje zestawy do zabijania. Narzędzia, broń, plastikowe worki. Po to, by mógł zabić w każdej chwili, gdy poczuje taką ochotę. Oni nie działają pod wpływem emocji. Samo planowanie przynosi im często więcej satysfakcji niż samo morderstwo. Czym kierują się mordercy niepsychopaci? Emocje, impulsy, obsesja. Nie wszyscy seryjni mordercy są pozbawieni emocji. Niektórzy zabijają, bo są ofiarami swoich własnych impulsów.
Jeffrey Dahmer mordował, bo chciał mieć kogoś na zawsze. Nie chciał, by ofiary umierały. Chciał zamienić je w żywe lalki, które zostaną z nim na zawsze. Ed Kemper zabijał kobiety, bo przypominały mu jego matkę. Nie nienawidził ich. Nienawidził swojej matki, a to był jego sposób na ucieczkę od traumy. Czym zatem różnią się psychopaci i niepsychopaci? Psychopaci kontrolują swoje emocje, zabijają zimno i celowo. Natomiast niepsychopaci zabijają, bo nie mogą powstrzymać się przed impulsem. Ale czy którykolwiek z nich mógłby się zatrzymać? Czy seryjny morderca może powiedzieć sobie dość? Psychopata nigdy sam nie przestanie zabijać. Nie widzi powodu, by to zrobić. Ted Bundy, gdyby go nie złapano, nigdy by nie przestał. W więzieniu powiedział: zatrzymać mogła mnie tylko śmierć. Czy psychopata może się zmienić? Badania na więźniach psychopatycznych wykazały, że terapia nie tylko nie pomaga, ale wręcz sprawia, że psychopaci stają się jeszcze lepszymi manipulatorami. Ale mordercy, którzy nie są psychopatami, mogą chcieć przestać. Jeffrey Dahmer wielokrotnie próbował się powstrzymać, ale nie potrafił. Zaś Ed Kemper oddał się na policję, bo nie widział już sensu dalszego zabijania. Więc tak, seryjny morderca, jeśli nie jest psychopatą, może próbować się zatrzymać. Ale czy uda mu się to zrobić? To już zupełnie inna kwestia. Ten film chciałbym potraktować jako wstęp do całej serii, gdzie każdy odcinek będzie poświęcony jednej osobie. Będzie to seryjny morderca lub psychopata. Będę chciał przeanalizować jego procesy myślowe oraz emocje. Jeśli w jakikolwiek sposób interesuje Cię ten temat, zapraszam do zostawienia komentarza i subskrypcji. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.